Na Ostrowie Tumskim mieściło się kilka uniwersyteckich obiektów, między innymi jeden z czterech budynków seminaryjnych, budynek przy Placu Katedralnym, przy, kolejny przy ulicy Świętego Marcina. Tam uczyli się między innymi przyszli filolodzy, przyszli geografowie. W jednym z budynków, który dzisiaj już nie istnieje, uczył się na przykład przyszły noblista Max Born. Ale jednym z najważniejszych obiektów znajdujących się w tej części miasta, należących dzisiaj do uniwersytetu, jest oczywiście ogród botaniczny. Ten ogród, który został założony w roku tysiąc osiemset jedenastym. Tak naprawdę niewiele brakowało, żeby po wojnie przestał istnieć, a przede wszystkim nie należałby do uniwersytetu. Dlaczego? Dlatego, że to właśnie tu znajdowały się ogromne złoża amunicji, której wywieziono kilkanaście, kilkadziesiąt, jak niektórzy twierdzą, ogromnych przyczep. Ogród był totalnie zniszczony, totalnie zdewastowany. Instytut Zoologii leżał w gruzach, Muzeum Przyrodnicze też mocno ucierpiało, Instytut Botaniczny zachował się w nieco lepszym stanie. Wyobraźmy sobie, że Stanisław Kulczyński, który sam był botanikiem, serce mu krwawiło, kiedy patrzył na to, co tutaj zobaczył. Mimo wszystko, jako botanik wiedział, że może to być przyszły zakład jego pracy. Wiedział, że nie będzie w stanie tego odbudować. Skłonny był poświęcić ogród botaniczny. Chciał go oddać w opiekę miastu. Na szczęście los sprawił tak, że ogród botaniczny zawsze był jednostką uniwersytecką i pozostaje nią do dzisiaj. Udało się ogród szczęśliwie odbudować. Odbudowane zostały szklarnie, tylko częściowo. Niestety palmiarnia nadal nie istnieje. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Uniwersytet Wrocławski miał potężne problemy lokalowe. Wiele budynków legło w gruzach, niektóre zniszczone były w połowie, inne w siedemdziesięciu procentach, ale były też takie budynki, które kompletnie nie nadawały się do odbudowy. Właśnie dlatego, że wiele budynków uniwersyteckich, dawnych uniwersyteckich, przedwojennych, ucierpiało w ostatnich miesiącach wojny, w ostatnich chwilach obrony Festung Breslau. Po wojnie Stanisław Kulczyński jako organizator wrocławskich uczelni zdecydował się na zabieg, który możemy określić mianem małżeństwa z rozsądku. Polegało to na tym, że postanowiono zespolić na jakiś czas uniwersytet i politechnikę. Te dwie uczelnie, które tak naprawdę istniały jako osobne uczelnie, de facto przez kilka pierwszych powojennych lat, pięć, w zasadzie sześć, funkcjonowały w bardzo ścisłej, bliskiej wspólnocie akademickiej. Wspólny był rektor, wspólny był senat, wspólna była kwestura, archiwum i jeszcze kilka jednostek na czele z Wydziałem Matematyki, Fizyki i Chemii.